Teraz jeszcze podam przykład zdania, które w języku angielskim ma stronę bierną, czyli można je przedstawić w formie passive voice, w formie strony biernej. Natomiast po polsku no, nie dałoby się tego zamienić właśnie na stronę bierną. No i mamy takie zdanie. Znany aktor posiada dużą firmę. A famous actor owns a big company. No i w stronie biernej, w języku angielskim, w passive voice powiemy: a big company is owned by a famous actor. Czyli tak jakby powiedzieć po polsku, że duża firma jest posiadana przez znanego aktora. No właśnie w języku polskim tak nie powiemy, ale w języku angielskim jest to dopuszczalne. A company is owned, czyli firma jest posiadana, w cudzysłowie. A, a big company is owned by a famous actor.